Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak przyniesiesz do domu takie mięso, to żona, bardzo możliwe, bardziej ucieszy się na widok tego mięsa niż na twój widok. Dziś pokażę Państwu, co tym razem kupiliśmy od polskiego rolnika, gospodarza okolicznego. No, póki jeszcze można kupić cokolwiek, bo ukrainizacja rolnictwa polskiego i europejskiego z całą pewnością się dokona. Do tego dochodzą jeszcze niekorzystne umowy Mercosur, więc za niedługo już takie skarby, o jakich dzisiaj będę mówił, znikną po prostu na zawsze z naszych stołów. A dzisiaj będziemy, drodzy Państwo, mówić o wołowinie. Wołowina piękna, naprawdę wiejska wołowina. Wołowina tak wysokiej klasy, że aż, ja bym powiedział, dech zapiera, a jest to tak smaczne mięso po prostu. Mięso tak różne od tego, które kupujemy w markecie, że ludzie, którzy mieliby możliwość skosztowania czy porównania tego, co się w marketach, sklepach wielkopowierzchniowych kupuje, z tym, co się kupuje tutaj od rolnika, gospodarza na wsi, to naprawdę zakładam, że byliby zdziwieni. My tym razem zakupiliśmy 8 kg mięsa wołowego. Tutaj takie zakupy to się robi raz na jakiś czas, tam powiedzmy raz nawet na półtorej miesiąca, czasami raz na 2 miesiące, w zależności od tego, kiedy ta krówka tam po prostu zejdzie z tego świata, kiedy jest ten ubój tego zwierzęcia, więc te 8 kg mięsa, powiem Państwu, ile nas to wszystko kosztowało. Mięso jest naprawdę wyborne. To jak Państwo widzicie tutaj na załączonym kadrze, jest nawet, muszę powiedzieć, co oglądać, chociaż w zasadzie jestem zdziwiony, że pokazuję Państwu coś, z czym my tutaj na wsi obcujemy na co dzień, jako swego rodzaju jest to dla nas taka codzienna, powiedziałbym, naturalność. No ale w obliczu tego wszystkiego, co się na świecie dzieje, kiedy ten rolnik jest nie tylko upokarzany, kiedy ten rolnik jest nie tylko krzywdzony, kiedy na tego rolnika nasyła się przeróżne kontrole, nakłada się kary, próbuje się go zniszczyć, wyprzeć z rynku, wyeliminować, żeby koncerny, agroholdingi wszelkiej maści, które także próbują już łapy na polskim rynku żywności położyć. Więc te filmy okazały się być rodzajem takiego obowiązku, który sobie poczytuję także za swego rodzaju obowiązek nawet patriotyczny, bo kwestia naszej takiej gwarancji bezpieczeństwa żywieniowego powinna być traktowana także właśnie w tym wymiarze, no podobnie także jak kwestia bezpieczeństwa energetycznego, które próbuje się nam odebrać. Jeśli się nam to odbierze, jeśli nam się odbierze naszą własną kulturę żywieniową, naszych rolników, bezpieczeństwo energetyczne, I odbierze się nam historię, odbierze się nam tożsamość, wynarodowi się nas, to nic z tego, drodzy Państwo, z tej Polski naszej pięknej nie zostanie. Więc już Państwu powiem, co tym razem kupiliśmy. No same rarytasy, naprawdę same rarytasy. Spójrzcie Państwo na tą pieczeń. 2 kg 100 gramów za 95 zł tej pięknej naprawdę pieczeni, mięso pieczeniowe. No to możliwość oczywiście wykonania jakichś potraw, no to już jest taka, leży w takiej gestii już oczywiście każdego człowieka, co on sobie tam z tym zrobi. Ja w to nie będę oczywiście wnikał i nie będę tutaj mówił, że trzeba zrobić to, czy trzeba zrobić tamto. My część oczywiście tej żywności mrozimy, część nawet pójdzie z tego, co już wiem, do słoików, część będzie wykorzystana na taki pożytek dnia codziennego, ale ta piękna pieczeń 2 kg ponad za 95 zł. To jest wielki rarytas, naprawdę polędwica. Zobaczcie, jak wygląda ta polędwica. Polędwica najdroższa, bo około 80 zł za kilogram. To jest kilo 70 tej polędwicy. No wspaniała, to jest tak smaczny kawałek po prostu mięsa, że to się w ustach rozpływa. Taka polędwica naprawdę to jest taki rarytas wykwintny, że to z reguły się kładzie na jakimś świątecznym już stole. Po prostu. Kolejną rzeczą jest roast beef, drodzy Państwo. Roast beef 2,5 kg za 89 zł. To zobaczcie, jak to wygląda. No to można zrobić z tego roast beefu na przykład steki. To jest kawał mięsa, to jest naprawdę, to widzicie Państwo, jak to wygląda. Tutaj jedzenia jest tyle, że naprawdę to nie tylko dwie osoby się najedzą. Podejrzewam, że cztery spokojnie. Z tego roast beefu to myśmy już zrobili sobie gulasz dzisiaj na obiad. Kości poszły na rosół, także też wiele takiego pożytku dodatkowego jeszcze można tu wykorzystać na przygotowanie takich smacznych naprawdę potraw i z takim, ja bym powiedział, sznytem także wiejskim, bo to jest coś wspaniałego, gdy możesz iść do tego rolnika, gdy wiesz, że tego rolnika wspierasz i dodatkowo jeszcze dostajesz czyste, prawda, zdrowe jedzenie bez konserwantów i bez chemii. Na przykład w momencie, kiedy robimy ten gulasz z tego roast beefu, prawda, to mięso smażone na patelni to jest całkiem inne mięso, drodzy Państwo, niż mięso smażone na patelni, gdy jest kupione z takiego marketu. Tam się wydzielają w trakcie tego smażenia i później także, jeśli się robi gulasz, w trakcie duszenia jakieś osady na tej patelni, wypływa cała masa wody, jakichś związków nieznanych mi zupełnie. To się z reguły wybiera jakimiś łyżeczkami, tam jakimiś sitkami, żeby to usunąć, żeby ta potrawa była mniej więcej klarowna. Tutaj tego nie mamy, naprawdę tego nie mamy. No czyste mięso po prostu puszcza swoje soki, wychodzi piękny, wspaniały Gulasz bardzo smaczny. To wszystko oczywiście smażone jest na smalcu przede wszystkim, tak jak schabowy, tak jak gulasz. To idzie na smalec, nie idzie na żadne oleje kupowane w tych marketach. I zobaczcie teraz, jak wygląda mielone. Mielone to jest po prostu coś perfekcyjnego. Kilo 23 za 25 zł. To mielone po prostu to jest naprawdę coś, jak się spojrzy na to i zobaczycie to, jak to w markecie wygląda, to już musicie zauważyć. Zresztą jak podejrzewam, że wszystkie te, prawda, części tego mięsa, o których tutaj opowiadam, ale to mielone oczywiście to jest kawał pięknego, wspaniałego mięska. Następna sprawa to jest, drodzy Państwo, schab i to jest kilo 800 za 40 zł, czyli naprawdę cena nie jest zbyt wysoka. No i mamy jeszcze żeberka kilo 100 za 19 zł. Łącznie tym razem kupiliśmy 8 kg mięsa za 400 zł. No ale jak mówię, drodzy Państwo, to są zakupy, które robi się naprawdę na długi okres czasu. Potem się z tego korzysta. No, my też bierzemy troszkę na wyrost może, żeby sobie zrobić taki zapas, żeby mieć tego mięsa gdzieś tam, czy to zamrożonego, czy to w słoiku tam przetworzonego. Pamiętacie Państwo, jak się kiedyś na takie biwaki jechało, jeszcze w PRL-u na przykład, nie wiem, czy to na Mazury, jak dzieciaki jeździły na początku lat 80. z rodzicami, no to matki robiły takie mięso właśnie w słoikach, prawda, to też było pyszne, to też są swego rodzaju smaki, do których wracamy niemalże z dzieciństwa, no ale to wszystko jest rzeczywiście coś wspaniałego. Wychodzi na to, że za kilogram takiego mięsa ze wsi, ogólnie biorąc to wszystko, bo ceny są bardzo różne, prawda, bo i polędwica kosztowała 80 zł, no ale schab, no to już około 20 zł, ale ogólnie za kilogram takiego wiejskiego mięsa zapłaciliśmy 50 zł. 8 kg mięsa za 400 zł. Piszcie, co wy o tym, drodzy Państwo, sądzicie, czy uważacie, że ta cena jest rzeczywiście zbyt wygórowana. To z mojej strony byłoby na tyle. Gulaszyk już jest niemalże przygotowany na obiad. Rosół się, drodzy Państwo, robi. Także dzisiaj będziemy się delektować tutaj na wsi, w górach, naprawdę wybornym wiejskim jedzeniem. Pozdrawiam serdecznie.